On ją zaraz zje.
Co to było?
Trafiłaś do nieba.
Umarłbym z rozkoszy.
Morderca! Jąkasz się.
To trochę.
A w ogóle to coście za jedni?
Jestem Rudeusz.
Czy myszka?
Miło cię poznać.
Trzymaj się ode mnie z dala, lisie.
Uuu, będziecie obok siebie, więc razem umarliście?
Witajcie w naszym Luna Parku!
Świetnie ci idzie!
Przynosisz wstyd wszystkim lisom.
Naprawdę się z nim kumplujesz?
Groźnego masz kolegę!
Fajnie tak płynąć.
Dlaczego wszystkiego dotykasz?
Na złość tobie, lisie!
Nawet myszy idą do nieba.